Sam, sam patrz! Zaraz pokażę Ci sztuczkę. Widzisz ten cukierek na łyżce? Teraz jest w moich ustach, fajnie co? Quentin, każdy może to powtórzyć. Lepiej spójrz, jak ja złapię skitelca takiego ogromnego rozmiaru. Prosto do celu! Przed szkole ja pokażę Wam prawdziwą sztuczkę. Rączka, naciskaj. Słyszycie ten dźwięk? To mój cukierek. Cześć! Dawno się nie widzieliśmy. Trafiliście do challenge'u duże, średnie i małe porcje jedzenia. Lecimy. Sam dostał zwykłą porcję Coca-Coli. Tak, Quentin ma ogromną butelkę. Tylko biedna łęzdej ma najmniejszą buteleczkę ze wszystkich. Ale nie szkodzi, na pewno będzie bardzo smaczna. Z czego się śmiejecie? To butelka coli wielkości waszego mózgu. Spokojnie, chłopaki. Chcę tylko otworzyć moją butelkę. Gotowe, ale czemu kola nie leci? Aha. To słodki żel o smaku Coli. Całkiem smaczny. Chcę go jak najszybciej zjeść. Naprawdę to jest takie dobre. to, to i ostatnia kropla. Tego już więcej nie potrzebuję. Sorry, sam zapomniałam, że tu jesteś. Możesz kontynuować. No i będę kontynuował. Dobra, teraz przetestujemy te słodycze. Mmm, ale odlot. Przypomina miód, ale o smaku coli. Naprawdę nie można się oderwać. Ale super. Co za pyszności. Skończyło się? No trudno. Ej, puść mnie, butelko! Wow, pierwszy raz widzę, żeby Wednesday tak się śmiała. Wydawało wam się. Jak się tego pozbyć? Może użyję drugiej ręki. O, udało się. A resztki można zlizać. Sam jesteś taki zabawny. Teraz moja kolej. Najpierw pozbędziemy się nakrętki. I naciskamy. Jest żel. Muszę jeszcze mocniej nacisnąć. Kurczę, to nie idzie. Wednesday, możesz pomóc ze swoimi fajnymi, niebezpiecznymi sprzętami? Wiedziałam, że poprosisz o pomoc, więc już zrobiłam swoje. O nie, zaraz spadnę! Auć! Polecam się. Kurczę, teraz cały się kleje. Wednesday, dlaczego stoisz nade mną z workiem piór? Nie, nie rób tego! O rany! Będę wyglądał jak kurczak! Niczego nie zjadłem, a teraz jestem pokryty piórami! Do bani! Sam ma malutką nutellę. A co mają inni? Wow, Quentin dostał cały słoik nutelli! A Wednesday ma słoik gigant! Tego czekoladowego kremu starczy na rok! Zacznijmy od najmniejszej porcji. Nie mam mowy, mam już świetny pomysł. Muszę przeprowadzić dokładne obliczenia, żeby go zrealizować. Kilka sekund i mój szkic jest gotowy. Planuję zrobić wielkiego tosta z Nutellą. Rączka, pilnuj słoika, ja pójdę załatwić kilka spraw. Poszła sobie! Sam myślisz o tym, co ja? Zaraz zjemy tę ogromną. O, rączka. Chcieliśmy tylko spojrzeć. Już, już oddalamy się od słoika. Skoro nie można zjeść dużej nutelli, to jest powód, żeby zjeść małą. Zaraz spróbuję. O tak, palce lizać. Wydaje mi się, że jest nawet lepsza niż zwykła. Co, już jej nie ma? Szybko się skończyła. Dobra, sam lepiej obserwuj, jak ja będę jeść nutelle. Ej, a czemu ten słoik się nie otwiera? O matko! Łęzda ja możesz mnie tak nie straszyć? Wykonałem najtrudniejszą pracę. Rączka potrzebuję cię na chwilę. Dzięki. No dobra, przechodzimy do najlepszej części. To wygląda niesamowicie pysznie. A smakuje rewelacyjnie! Mógłbym jeść nutelle na śniadanie, obiad i kolację! Oh. Po prostu palce lizać! Tam jeszcze trochę zostało! O nie! Moja ręka utknęła! Głupi słoik! Wednesday, pomocy! Z przyjemnością! Dokąd uciekasz, Quentin? Poradzę sobie! To było takie proste! Dzięki, stary! O, Wednesday, nie potrzebuję twojej pomocy, widzisz? Szkoda. Pora użyć mój niesamowity wynalazek współczesności. Ta maszyna pomoże mi równomiernie wylać nutellę na tosta. Rączka. Pozwalam ci pociągnąć za sznurek. O tak, nadszedł moment, na który tak długo czekałam. Moja maszyna działa. Co? Sama to zrobiłaś? Czy jest jakiś sposób, żeby znaleźć się na miejscu tego tosta? Jeśli zniknie choć kropla mojej Nutelli, to będziecie mieć przechlapane. A teraz muszę ocenić pierwszego tosta. Tak, to jest naprawdę to, czego potrzebowałam. To jest pyszne. Chcecie popsuć mi apetyt? No to wam się udało. Dobra, weźcie tosty, ale tylko po jednym. Dzięki Wednesday. No. Jaka mała porcja ostrego makaronu. Wednesday ma nieco większą porcję i chyba lubi ostre. A porcja sama wygląda przerażająco. Eee, to wszystko tak na serio? Sam spadaj z mojego ramienia. Quentin, zaczynaj. No dobra, spróbujmy. Ogólnie nie przepadam za ostrymi przyprawami, ale tu jest tak mało makaronu, że może nic nie poczuję. O, to było mocne. Ale muszę z tym skończyć raz na zawsze. Ojej, czuję się jakby mi ktoś rozpalił ognisko w buzi. Zjadłem. Kto następny? Skoro sam jeszcze śpi to mogę ja. Lubię ostre. Makaron można nie tylko jeść, ale użyć do zrobienia rytuału. Musimy przecież obudzić sama. Okej, okay, troszkę magii wódu. Rytuał jest już przygotowany. Pozostało tylko zapalić świecę, ale to łatwe. Trzeba tylko zjeść troszkę makaronu, połączę przyjemne z pożytecznym. O tak, uwielbiam to uczucie palenia w środku. Myślę, że to wystarczy. Można podpalać świeczki. Idealnie. A teraz najlepsze. Poleję lalkę sama wodą, żeby się ocknął. Bo matko! Co się dzieje? Skąd tu się wzięła woda? Wystarczy! Co tu się stało? Dlaczego niczego nie pamiętam jestem cały mokry? Trzymaj sam, to dla ciebie. Możesz zaczynać. Dobra, nic już nie poradzę. O! Przyszedł mi do głowy fajny pomysł. Będę jadł makaron i od razu gasił pożar w buzi. Muszę spróbować, czy to naprawdę jest takie ostre. Tak, jest bardzo ostre. Gaszę, gaszę, gaszę. Uff, już lepiej. Mogę kontynuować. O rany, jak to pali. Matko! Ja płonę! Co? Woda się skończyła? O nie! I co mam robić? To koniec! Niezły huk! I sam znowu stracił przytomność, ale wiemy, że Wednesday znowu przywróci go do żywych! Jakie słodkie małe lody dostała Wednesday! Sam dostał średnią porcję, a Quentin. Tak, dostał ogromne wiadro lodów. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. O co wam chodzi? Tak, Wednesday ma najmniejsze wiaderko. Nie ma się z czego śmiać. Ależ oni są głupi. Nie wiedzą, że mam tu niespodziankę. Kurze, to nie jest trumna dla was. Trzymam w niej moje ulubione smakołyki. Na przykład te wspaniałe robaczki. Quentin, chciałbyś spróbować. Dobra, zaryzykuję! O, to żelkowe robaczki! Rewelka! Wiedziałam, że Ci się spodoba. Teraz muszę udekorować mojego truskawkowego loda tymi okropnie smacznymi żelkami. Zrobię fryzurę z robali. I dodam żelkowe oczy. Wyszedł mi zabawny potworek, którego zaraz zjem. Wybacz, wyglądałeś bardzo smakowicie. To było bardzo dobre, ale zrobiło się jakoś zimno. Mam nawet mroźny oddech. Powiało od ciebie chłodem Wednesday, dlatego lepiej się ubiorę. Tak będzie o wiele lepiej. Jestem gotowy, żeby coś zjeść. O tak, moje lody truskawkowe są niesamowite. Chcę ich jeszcze i jeszcze. Co za uczta! Nie można się zatrzymać! Wednesday, czy z samym na pewno wszystko w porządku? Tak! U, u, u mnie w, wszystko jest wspaniale! Skończyłem! O czymś takim się boję. Dobra, wiem jak zjeść ślody i nie zamarznąć. Muszę je całkowicie rozpuścić. Pomogą mi w tym moje suszarki do włosów. Dzięki nim z moich lodów zrobiłem odlotowy truskawkowy koktajl. Super! Ale słomki nie potrzebuję. Będę pić prosto z wiaderka. O ludzie! To jest niesamowicie pyszne! Dlaczego nigdy nie jadłem takich lodów? Wiaderko jest puste. Ja się tylko troszkę pobrudziłem. Quentin, jesteś pewny, że tylko troszkę. Ale to było zabawne. Podobało Ci się nasze wideo, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i udostępnij go znajomym. Czekacie jeszcze mnóstwo dobrej zabawy.